Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, w którym chcę odpowiedzieć na często zadawane pytania. Oleje MCT. Czy warto? Jeżeli tak, dlaczego warto stosować w przypadku diety ketogenicznej i być może nie tylko? Zapraszam do oglądania. Kwasy tłuszczowe MCT, czyli Medium Chain Triglycerides. Zanim przejdziemy do tematu, chciałbym Cię prosić o subskrybowanie kanału, zadawanie pytań, no i oczywiście pamiętaj o łapce w górze, pod warunkiem, że to, co robię, Ci się to w jakiś sposób podoba, a ten kanał poświęcony jest tematyce optymalizacji psychofizycznej poprzez diety typu low carb i biohacking. Zatem kwasy tłuszczowe MCT, czyli Medium Chain Triglycerides, to kwasy tłuszczowe, która to grupa może zazwyczaj składać się z trzech albo czterech kwasów tłuszczowych. Chodzi nam o kwas tłuszczowy kapronowy, kaprylowy i kaprynowy. I niektórzy dokładają do tego jeszcze kwas tłuszczowy laurynowy. Chodzi o długość wiązań, jeżeli chodzi o węgiel, i mamy odpowiednio C6, C8, C10, C12. Niektórzy nie zaliczają tutaj tego C12, natomiast można śmiało tutaj tą grupę poszerzyć, jeżeli chodzi o MCT, chociażby ze względu na to, że kwas laurynowy, podobnie jak kaprylowy, ma właściwości bakteriobójcze i grzybobójcze, z czego zresztą słyną same oleje MCT. No dobrze, zacznijmy od podstaw. Dlaczego warto stosować oleje MCT? Po pierwsze, powiedziałbym, bardzo dobra rzecz, jeżeli chodzi o adaptację, czyli o wprowadzenie siebie w stan ketozy. Szczególnie jeżeli chodzi o frakcję C6, C8, C10, to są frakcje, głównie C6, C8, to są frakcje, które są ketogenne, czyli ułatwiające wejście w stan ketozy. I tu jest bardzo ważna rzecz w przypadku osób, które zaczynają, jest to coś, co się trawi bardzo szybko, bardzo szybko podnosi poziom ciał ketonowych w mózgu. Jeżeli jesteś osobą, która przestawia się na na tłuszcze. Niektórzy mówią tak, no węglowodany są zawsze priorytetowym paliwem. Nie dlatego, że tak po prostu jest, tylko dlatego, że węglowodany najzwyczajniej w świecie mogą zagrozić Twojemu życiu, podbijając za wysoko poziom cukru we krwi, dlatego organizm musi się w pierwszej kolejności uporać z węglowodanami, a dopiero później może zająć się innymi źródłami energii. Gdzieś w tej hierarchii jest jako pierwszy alkohol, ale to już nie ma znaczenia. Czyli po pierwsze wprowadzanie się w stan ketozy w sposób szybszy. Jeżeli chcesz sobie rozpalić piec, który będzie palił kwasy tłuszczowe, przekształcał na ciała ketonowe, zaczynaj od kwasów MCT. Oczywiście możesz używać tej formy skoncentrowanej, możesz też używać oleju kokosowego. Natomiast ta forma skondensowana jest faktycznie dla żołądka, dla jelit, dla wątroby dosyć korzystna, szczególnie jeżeli chodzi o osoby, które zaczynają dietę ketogeniczną, miały kiedyś różnego rodzaju przygody z woreczkiem żółciowym, czy też wątrobą, albo woreczka żółciowego nie mają. Czyli jeżeli chodzi o wprowadzanie w stan ketozy, jak najbardziej tak. W przypadku osób zaawansowanych rozpoczynanie dnia na przykład od łyżki oleju MCT i rozmieszanie tego w dobrej kawie jest to coś, co może rozpocząć Twój dzień, rozpalając ten piec. I jeżeli chodzi o tak zwany bulletproof coffee, nie musisz tam ładować pół kilograma masła i drugie pół kilograma masła orzechowego. Oczywiście przekoloryzowuję to celowo. Wystarczy dodać tam różne ilości oleju MCT i prawdopodobnie bardzo ciężko będzie Tobie odłożyć to w postaci tkanki tłuszczowej w przeciwieństwie do masła czy też masła orzechowego. Ok. Czyli mamy to działanie związane z generowaniem, czy też rozpalaniem pieca, nazwijmy to, tego naszego ketogenicznego, który pozwala nam uruchomić maszynerię przekształcającą kwasy tłuszczowe w ciała ketonowe. Teraz kolejna sprawa, działanie na mózg, czyli działanie nootropowe. Jak najbardziej, bardzo szybko zwiększa stężenie ciał ketonowych w mózgu. W przypadku, kiedy jesteś osobą, która stosuje dietę ketogeniczną, będzie to miało dosyć duże znaczenie. Oczywiście wiele osób oczekuje tutaj jakiegoś takiego pobudzenia na poziomie amfetaminopodobnego, czegoś takiego nie oczekuj. Będzie to po prostu wyrównanie, nazwijmy to, poziomów energii na poziomie mózgu, będzie Ci się bardzo dobrze myślało, no i nie podbijesz sobie w żaden sposób cukru, co jest z perspektywy poranka bardzo dobrą rzeczą.
Działanie nootropowe, jak się okazało, dotyczy nie tylko ketogeników, czyli osoby, które są na protokole diety ketogenicznej bądź też diety typu high fat, low carb, bo tutaj, jak badania niektóre pokazały, w przypadku stosowania olejów czy kwasów MCT, mają one bardzo dobry wpływ na zdolności poznawcze, zdolności kognitywne u osób chorych na Alzheimera i demencję starczą. Niejednokrotnie badania potwierdzały, że niezależnie od diety, jaką ludzie stosowali, w momencie, kiedy do diety włączano kwasy MCT, te zdolności kognitywne, poznawcze poprawiały się u osób chorych na Alzheimera, czy też posiadających różnego rodzaju demencje umysłowe związane zazwyczaj z wiekiem. No, nie ukrywajmy, że to, co częstokroć powtarzałem, są choroby, które wiążą się z cukrzycą typu trzeciego, czyli wiążą się z tym, że komórki mózgowe są oporne na insulinę, a wtedy w przypadku większości obszarów mózgu, zaznaczę, większości obszarów mózgu, tego rodzaju rozwiązanie, mianowicie korzystanie z ciał ketonowych, będzie bardzo dobrym rozwiązaniem. Teraz kolejna sprawa, działanie, już o tym mówiłem, bakteriobójcze, przeciwgrzybicze. Gdy mówimy o stosowaniu oleju kokosowego, olej kokosowy od dawna jest znany jako wsparcie w odniesieniu do walki z grzybami Candida i no, niektórzy szacują w świetle niektórych badań, że można tą candidę zredukować o 25%, dodając tylko i wyłącznie olej kokosowy. Co prawda z tym się nie do końca zgodzę. Pamiętajcie, że tego rodzaju badania nie są miarodajne, ponieważ zależy to, z czego składa się cała dieta i jakie są pozostałe komponenty. Natomiast jeżeli się dobrze trzymasz diety, dodasz olej kokosowy, ten efekt synergistyczny na pewno wystąpi i ułatwi Tobie działanie bakteriobójcze, bakteriostatyczne i grzybobójcze. Wyobraź sobie, że bardzo dobrą rzeczą, którą zresztą często stosuję, to po umyciu zębów, to płukanie sobie w celu uzupełnienia właściwej czy zapewnienia sobie właściwej mikrobioty w ustach i wybicie tego, co mi jest niepotrzebne, właśnie płukanie za pomocą łyżki oleju kokosowego. Polecam, sprawdź, zobaczysz, co się stanie. Zresztą wiele takich płukanek na bazie oleju kokosowego obecnych jest na rynku. Kolejna sprawa to jest stosowanie kwasów MCT przy różnego rodzaju wycinkach. I tutaj, czyli chodzi mi o utratę tkanki tłuszczowej. Jest wiele badań naukowych, które porównywały na przykład osoby stosujące ograniczenia kaloryczne i osoby, które stosowały long chain triglycerides i medium chain triglycerides, czyli MCT i LCT, czyli te długołańcuchowe i średniołańcuchowe. I okazuje się, że te średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe zdecydowanie bardziej ułatwiały redukcję tkanki tłuszczowej.
No i w zasadzie powiem Ci szczerze, w zaufaniu bardzo często zachęcam ludzi, którzy chcą zredukować masę ciała, żeby za dużo tych długołańcuchowych tłuszczów nie ładować tam, nie obciążać organizmu, nie spowolniać metabolizmu, ale podtrzymywać cały czas piec na wysokich obrotach poprzez dorzucanie na przykład do posiłku, który nie zawiera dużej ilości tłuszczów, łyżki oleju MCT. Bardzo dobra metoda, jeżeli chcesz zrzucać wagę, te MCT mogą Ci to dobrze ułatwić. Skoro mówimy o zrzucaniu tkanki tłuszczowej, pamiętaj, że tłuszcz to jest bardzo dobre źródło energii. W przypadku kwasów tłuszczowych MCT faktycznie są bardzo dobrym źródłem energii. Tak jak powiedziałem wcześniej, to jest coś, co oszczędzi Twoje jelita, coś, co oszczędzi Twoją wątrobę, drogi żółciowe. Zatem jest to coś, co bardzo szybko przejdzie przez Twój organizm, dostarczy Ci bardzo szybko energii. Cóż, jeżeli chodzi o wiele badań na temat wpływu oleju MCT odnośnie redukcji cholesterolu, frakcji LDL, tych badań faktycznie trochę już się pojawia, natomiast znowu wracam do Ciebie z takim sceptycyzmem. Pamiętaj, że to jest jeden wycinek diety. Jeżeli dodamy łyżkę oleju MCT do diety jadłospisu osoby, która na co dzień zajada się ogromnymi, potężnymi ilościami smalcu, boczku, pomimo niewłaściwego, nazwijmy to, genotypu, który mógłby nieco komplikować sytuację i powodować, że w połączeniu z dużą ilością długołańcuchowych kwasów tłuszczowych ten LDL może mocno wzrosnąć, a chodzi też o poziom trójglicerydów. No tutaj powiedzmy zastosowanie MCT jako dodatku jest czymś, co pewnie mocno sytuacji nie zmieni, ale jeżeli wymienimy na przykład część kwasów tłuszczowych na kwasy MCT, faktycznie ten poziom cholesterolu może się fajnie stabilizować, ale to już tutaj dzielę się z Tobą moim wieloletnim doświadczeniem w pracy z klientami, gośćmi, pacjentami, jakkolwiek by to nie nazwać, tak czy siak, z ludźmi, którymi miałem zaszczyt pracować. Czyli podsumowując, olej MCT w przypadku diety ketogenicznej jak najbardziej tak. Możesz go oczywiście pozyskać z bardzo wielu źródeł, natomiast jeżeli masz olej MCT, stosuj po to, żeby lepiej pracował Twój mózg, po to, żeby wyregulować Twoją mikrobiotę, po to, żeby pozbyć się zbędnych bakterii i grzybów, po to, żeby mieć szybsze źródło energii, po to, żeby stracić na facie, po to, żeby zlikwidować na przykład kandidę, po to, żeby obniżyć sobie cholesterol. Skąd MCT możemy czerpać? No oczywiście, prosta sprawa, kupujesz sobie butelkę MCT, zazwyczaj MCT pochodzi z dwóch źródeł, które sprzedawane jest w butelkach, czyli olej kokosowy i olej palmowy. Co do oleju palmowego jest tutaj dużo kontrowersji, nie będę się w to wgłębiał, natomiast tak naprawdę MCT również możesz pozyskać z nabiału. Tak naprawdę nieduże ilości MCT znajdują się w mleku, w maśle, a co do nabiału, jeżeli chcesz naprawdę dobrego nabiału, zachęcam Cię do spożywania takich serów jak na przykład halloumi czy sery owcze albo kozie, które w swoim składzie będą miały więcej MCT. Więcej MCT to jest lepsza głowa i co jeszcze, kto wie. Widzisz, tak mi się zrymowało, wiem, że zawsze mi jest gadania mało, ale tym samym dziękuję Ci za poświęcony czas. Jeszcze raz, jeżeli Ci się podobało, łapka w górę, komentuj, zadawaj pytania, niedługo sesja Q&A, a tymczasem Ciebie serdecznie pozdrawiam, formy ponad sufit, wspaniałego samopoczucia, najlepszego. Trzymaj się, cześć.